Na pewno rozgrzały i kibiców, i murawę, i mam nadzieję, że również całą drużynę i spowoduje to ich dużą chęć do wygrania kolejnego meczu. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, panie w wieku piętnaście dwadzieścia pięć lat do naboru. Zapraszam, nabór trwa. Cheerleaderki, grupa cheerleaderek, która będzie wspierała naszych zawodników z Bielska Białej. Zajęcia będą odbywały się dwa razy w tygodniu w Saida Dance Academy na ulicy Okrzei dwa. Pierwsze zajęcia dwudziestego pierwszego listopada o godzinie osiemnastej trzydzieści. Jeżeli jesteś w wieku piętnaście dwadzieścia pięć, te zajęcia są dla Ciebie. Chcesz ruszyć z nami w Polskę? Chcesz kibicować? Chcesz być na meczach? Zapraszamy.